Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku serii Ocena Transferów na kanale Żużlowy Degustator. Dziś na tapet wjeżdża Orzeł Łódź, czyli klub z drugiej Ekstraligi, klub, który utrzymał się po bojach z Unią Tarnów. Zanim zaczniemy omawiać sobie transfery i to, jaką ocenę wystawimy tym ruchom transferowym w łódzkim klubie, przypominam, że jest to seria właśnie Ocena Transferów, czyli rozważamy tylko o tym, co działo się w okienku, no i którzy zawodnicy do klubu przyszli, którzy z klubu odeszli. Nie oceniamy tutaj składu jako całości, nie rozważamy o tym, które miejsce Orzeł Łódź zajmie w lidze, nie analizujemy tego, jak to będzie wyglądało w trakcie sezonu. Na to przyjdzie czas w serii składy, analizy i przewidywania. Dziś zajmujemy się tylko i wyłącznie transferami, a transferów w Orle Łódź było naprawdę dużo. No i właśnie sprawdźmy sobie, kto do klubu przyszedł. Są to zawodnicy tacy jak Zach Cook, Marcin Nowak, Oliver Bertson, Villads Nagel, Dan Thompson, Szymon Szlauderbach i Krzysztof Lewandowski. Z klubu odeszli zawodnicy tacy jak Wacław Milik, Mikkel Andersen, Andreas Lerager, Patryk Wojdyło, Robert Chmiel, Matej Żagar, Mateusz Bartkowiak, Oliver Buszkiewicz i Patryk Hansen. No i jest to jeden z klubów, w którym tak naprawdę nie rozmawiamy o tym, jak będzie wyglądał cały skład, ale trochę rozmawiamy, bo cały skład praktycznie w tym klubie się zmieni. No widzimy, że z podstawowego składu z poprzedniego sezonu, czyli Lerager, Milik, Chmiel, Wojdyło, Andersen, później Żagar, nie zostaje nikt. Tutaj wszystko dosłownie w tym klubie się zmienia i jest to na pewno dość duże ryzyko, no bo jednak nie pozostawienie żadnego z tych zawodników, którzy byli, którzy już trochę tego toru liznęli, tej otoczki klubu w Łodzi, no myślę, że jest lekkim problemem. Z tego co wiemy, była chęć pozostawienia chociażby Roberta Chmiela czy Patryka Wojdyło, no ale nie dogadano się tam w kwestii kontraktu. Mikkel Andersen też był opcją pożądaną przez Orzeł Łódź, ale też w Orle Łódź jeździł nie będzie. Trzeba było sobie radzić troszeczkę inaczej. No i jeżeli chodzi o takie uzupełnienia składu, albo być może wypełnienia składu pozytywne, myślę, że na pierwszy rzut oka najbardziej pozytywnym ruchem, dającym największe nadzieje, może być transfer Villadsa Nagela, bo tutaj jednak jest to zawodnik po dobrym sezonie, zawodnik bardzo młody, zawodnik rozwijający się, zawodnik, który ma zastąpić Mikkela Andersena i to jest chyba największy problem, że ma zastąpić Mikkela Andersena, bo Mikkel Andersen naprawdę pojechał dobry sezon. Zobaczymy, czy Villads będzie potrafił pojechać taki sam, ale na pewno daje nadzieję na to, że nawet w drugiej Ekstralidze będzie solidną opcją. Jest to zawodnik oczywiście na tym poziomie rozgrywkowym niesprawdzony. On jeździł w Krajowej Lidze Żużlowej w poprzednim sezonie, w Polonii Piła, ale tak jak powiedziałem, młody i no, pozwalający myśleć o naprawdę pozytywnym sezonie, więc tu jeżeli chodzi o tę formację U24, wydaje mi się, że nie ma biedy i że nie ma osłabienia jakości. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No ale idąc dalej, jeżeli chodzi o seniorów, tutaj nazwiska takie jak Leager, Chmiel zastąpione Marcinem Nowakiem i Oliverem Bertsonem. No i wydaje mi się, że o ile Chmiel i Nowak to zawodnicy dość porównywalni, o tyle Robert Chmiel raczej jest właśnie na krzywej wznoszącej. Marcin Nowak jednak ten poprzedni sezon trochę słabszy niż ten 2024. Marcin Nowak też już dużo lat spędził na poziomie drugiej Ekstraligi i rzadko potrafił pokazywać coś wow. Oczywiście jest solidnym zawodnikiem i taki też powinien być w nadchodzącym sezonie w Orle Łódź. Ale wydaje mi się, że przed Robertem Chmielem jednak te drzwi do czegoś więcej są jeszcze trochę bardziej otwarte. Czy Robert skorzysta z tego przejścia? To się okaże, bo Robert też wcale nie musi robić sezon po sezonie jakiegoś super skoku jakościowego, ale wszedł w tę ligę na pewno całkiem nieźle. Oliver Bertson miał bardzo duże problemy w poprzednim sezonie, głównie ze stanem zdrowia. Andreas Lager też nie pojechał świetnego sezonu, ale mimo wszystko lepszy niż Szwed, więc no tutaj to jest kolejny taki transfer w stylu no, być może nie jakiś olbrzymi spadek jakościowy, ale na pewno nie skok jakościowy do przodu, więc no tutaj raczej takie uzupełnienia do tego momentu, ale raczej z widokami na to, że może być mimo wszystko ciut gorzej, a wiemy, że w zeszłym roku w Orle Łódź wcale dobrze nie było, bo tam do samego końca trzeba było bronić się przed spadkiem z ligi. Udało się to zrobić, bo była Unia Tarnów, w tym sezonie już tej Unii nie będzie. Co dalej? Bo tutaj jeszcze przecież mieliśmy w zeszłym roku chociażby Patryka Wojdyło, który potrafił też dokładać solidne punkty. Mieliśmy Mateja Żagara, który przyszedł pod koniec sezonu i też był mocnym punktem tego zespołu. Teraz w te buty takich zawodników będą musieli wejść Zach Cook, Szymon Szlauderbach, być może Dan Thompson. No i wydaje mi się, że jest to zadanie bardzo karkołomne dla tych zawodników. Szymon Szlauderbach jeździł w PSŻ Poznań w poprzednim sezonie, ale nie wyróżniał się jakąś super formą. Zastanawialiśmy się nawet, czy nie będzie musiał poszukać sobie miejsca w Krajowej Lidze Żużlowej. Okazało się, że znalazł sobie klub w drugiej Ekstralidze, ale o to miejsce w składzie będzie musiał zawalczyć i wydaje mi się, że na tle Patryka Wojdyło czy Mateja Żagara, no jest to jednak trochę obniżka jakości.
Zach Cook i Dan Thompson to zawodnicy totalnie niesprawdzeni w warunkach polskiej ligi. Oczywiście Cook pojechał jeden mecz w Częstochowie w barwach Sparty Wrocław, pojechał w nim bardzo dobrze, ale wiemy też, że te warunki, w których przyszło mu rywalizować, były anormalne i raczej bardzo rzadko spotykane, jeżeli chodzi o polskie rozgrywki, więc nie przykładałbym do tego pojedynczego występu zbyt dużej wagi. Na pewno będzie im bardzo ciężko wejść do tej ligi i od razu solidnie punktować, więc no, transfery Cooka i Thompsona wydają mi się być obarczone bardzo dużym ryzykiem. Brakuje mi tutaj wśród tych transferów zawodnika, którego moglibyśmy z miejsca uznać za lidera tej drużyny. No bo tak naprawdę najmocniejsze nazwiska to Marcin Nowak, Oliver Bertson i Villads Nagel, czyli zawodnicy, których ciężko klasyfikować jako liderów na poziomie drugiej ekstraligi. Zwłaszcza w kontekście tego, że te kolejne miejsca w zespole też nie są wypełnione no, pewniakami. Wręcz mówiliśmy o zawodnikach takich jak Cook czy Thompson, że no to jest duże ryzyko, że to będą debiutanci. Oczywiście, że to jest sport, mogą wypalić, mogą pojechać dobrze, ale na ten moment przynajmniej nie widzę tutaj żadnego pewnego zawodnika, o którym mógłbym powiedzieć, że nie ma się o co obawiać w kontekście jego dyspozycji. Zostaje nam jeszcze formacja juniorska. Tutaj Krzysztof Lewandowski jest tym zawodnikiem, który przyszedł, ma on zastąpić Olivera Buszkiewicza. Krzysztof Lewandowski, który wypadł ze składu Apatora Toruń, który też będzie szukał odbudowania na niższym poziomie. Wydaje się, że jest to całkiem sensowny transfer, no bo zawodnik z doświadczeniem ekstraligowym, no bo zawodnik, który ma coś do udowodnienia, bo zawodnik, który pokazywał w pojedynczych występach, że potrafi nawet w Ekstralidze jakieś punkty przywozić. Oczywiście po słabszym sezonie, no ale jeżeli jesteś klubem takim jak Orzeł Łódź, to takich zawodników właśnie musisz szukać. No wiadomo, że nie wyciągniesz tych najlepszych juniorów, więc no coś musiało być nie tak, żeby kariera takiego zawodnika potoczyła się w stronę Orła Łódź, ale wydaje mi się, że to akurat może być całkiem ciekawy transfer, ale też obarczony jakimś tam mniejszym lub większym ryzykiem. Podsumowując to wszystko, co wydarzyło się w Orle Łódź, wydaje nam się, że zasłużyli sobie na ocenę niezbyt wysoką. Nie będzie to najniższa ocena, ale będzie to ocena dopuszczająca, czyli 2 w skali szkolnej do 6 oczywiście, bo taką przyjęliśmy sobie w tych ocenach. No, głównie za to, że nie widać tutaj na pierwszy rzut oka lidera, widać bardzo dużo znaków zapytania, widać debiutantów, którzy mogą coś pokazać, ale jeżeli tego nie zrobią, to nie będziemy za bardzo zdziwieni. Jest to zespół naszym zdaniem sklecony bardziej z zawodników po przejściach, z zawodników, którzy mogliby być dobrym uzupełnieniem składu, ale w momencie, kiedy jeszcze mieliby jakiegoś lidera, który mógłby ich do lepszych występów pociągnąć. Czy to wszystko wyda w nowym sezonie? Na co starczy sił Orłowi Łódź? O tym będziemy sobie rozmawiać w serii Składy Analizy i Przewidywania. Ona w nowym roku na kanale Żużlowy Degustator. Dziś skupiliśmy się na transferach, a transfery Orła Łódź oceniliśmy na 2. Kolejny klub już jutro, tak będzie wyglądała do samego końca ta seria. Dzień po dniu, klub po klubie, aż w końcu przeanalizujemy sobie transfery wszystkich zespołów startujących w polskich ligach żużlowych. Do usłyszenia jutro. Dzięki bardzo i cześć.